Horror był, to widowisko było, wszystko dzisiaj było, co tylko można było, no i ten happy end to nas najbardziej cieszy, no i te trzy punkty.
Pełen szacun, Tomek naprawdę dzisiaj zrobił nam taką robotę, bo byśmy bez niego po prostu dzisiaj Z Z na pewno by nie zdał egzaminu.
Razem wygrywamy, razem przegrywamy. Dzięki chłopakom i fajnie, że, że zwyciężyliśmy.
Fajny tor, fajny mecz, cały zdrowo. Mam nadzieję, że kibicom podobało, walka była do ostatniego biegu.
Frekwencja dopisała dzisiaj, naprawdę doping też niesamowity ostrowskiej publiczności.
Naprawdę były tłumy tutaj, te po brzegi były na stadion zapełnione, a więc tym bardziej cieszy to i serce raduje się, jak widzimy tylu kibiców, a my, że możemy im dać naprawdę tyle fajnych, wspaniałych emocji.
Spodziewałem się, że to będzie ciężki mecz. Widać było, że, że gdzieś tam Tarnów nabrał tych wiatrów w żagle i te ostatnie mecze naprawdę jechali dobrze. Ogólnie mamy takiego pecha, że gdzieś tam przed meczami z nami wracają ludzie do, do formy. Tak samo było z Daugapils, z Lebiediewem i z Tarasienką, także zawsze mamy ciężko, ale myślę, że to przez to też gdzieś tam hartujemy się.
Każdy punkt był na wagę złota, ty też dorzuciłeś istotne, przywożąc za plecami seniorów drużyny tarnowskiej.
Tak, w końcu zawody kończę bez zera w lidze, co mnie naprawdę bardzo cieszy. Widać, że te punkty pomogły drużynie i to jeszcze lepiej smakuje.
Pierwszy wyścig od razu też goście wygrali pięć do jednego. Oni byli bardzo dobrze spasowani od samego początku.
Tak, no gdzieś tam te opady jakiś wpływ miały na ten tor, może nie tak wielki, aczkolwiek może, może gdzieś tam te nasze zmiany były niekoniecznie dobre, stąd no, do końca nie połapaliśmy się tak naprawdę. Jechaliśmy równe zawody, nie jechaliśmy tak jak zawsze u siebie.
No było ciężko, widać, że z przytupem wrócił Tomek Gapiński, co potwierdził, że brakowało go w tych meczach poprzednich, jak jechaliśmy bez niego.
Cudowny powrót Tomka Gapińskiego po, po tak trudnej i ciężkiej kontuzji. No, dzisiaj naprawdę pokazał klasę i pokazał to, że, że jest naszym liderem, a więc tym bardziej cieszy, że, że Tomek chce zostać z nami jeszcze na, na, na kolejny rok.
Tomek dzisiaj naprawdę strzał, no wszystko mu grało, nawet mu chyba obociek nie przychodzi, chociaż tutaj z, zjeżdżał, to widziałem, że to, że to go boli, bo wiem jak, ja wiem jak jest po kontuzjach, także, a on dosyć szybko wsiadł i, i mówię, bez niego dzisiaj by nie było zwycięstwa.
Przegrałem, można powiedzieć, doświadczenie moje. Nie mam doświadczenia i tak wychodzi na to. W drugim biegu tak samo wpuściłem pana Tom, Tomka i w piętnastym pan Tomek tam się znalazł, ale no ni niestety muszę zjeść jeszcze trochę żużla.
Wygranie piętnastego biegu z taką parą jak Kułakow-Ljung to pełen szacunek dla Tomka Gapińskiego.
Tym bardziej, że, że już taki miał być plan, że jeśli w czternastym biegu będzie trzy trzy lub lepszy wynik dla nas, to Tomek już miał nie jechać, bo gdzieś tam ta ręka dawała się dosyć mocno mu w znaki, także no szacunek.
Pewnie sporo zdrowia kosztował cię ten mecz.
No sporo, sporo. Zdrowia może nie, ale sił, tak? Te mięśnie jeszcze no nie są w stu procentach sprawne, bo nie mogłem trenować gdzieś tam na obciążeniach, ale, ale zrobiliśmy dzięki New Reich i całej załodze, która pielęgnowała i robiliśmy wszystko, żeby, żeby te mięśnie naprawiać. Dzięki doktorowi Mirosławowi Falisowi tutaj z Ostrowskiego Szpitala też, bo zapomniałem wcześniej, gdzieś cała załoga, tak, ortopedii w Ostrowie, dzięki jeszcze raz serdeczne, dzięki moim sponsorom, firmie Garcarek, która to wszystko załatwia, prezesom, trenerowi, którzy e, wszystkim kierowali tak, żeby było to jak najszybciej, udało się, jesteśmy szczęśliwi.
Jestem dzisiaj naprawdę szczęśliwy i, i, i uśmiechnięty, bo, bo warto było. Mam nadzieję, że dzisiaj kibice też wyszli z naszego stadionu bardzo zadowoleni.